Firma Aarsleff posiada bogaty park maszynowy, dzięki któremu możemy zaproponować zabezpieczenie wykopów w postaci ścianek berlińskich, ścianek z grodzic stalowych i winylowych, palisad z pali CFA, VDW mikropali, kolumn DSM lub zastosować miks wymienionych technologii. Anna Derbot-Kostrzewa, jestem kierownikiem pracowni projektowej specjalizującej się w projektowaniu zabezpieczeń wykopów. Przed doborem odpowiedniej technologii zabezpieczenia wykopu w pracowni projektowej analizujemy warunki gruntowo-wodne na terenie inwestycji oraz bardzo ważny element, jakim jest istniejąca sąsiednia zabudowa. Taka analiza pozwala na dobór bezpiecznie i ekonomicznie uzasadnionej technologii. Ścianki berlińskie stosujemy w przypadkach, gdy poziom dna wykopu znajduje się powyżej zwierciadła wody gruntowej lub gdy możliwe jest obniżenie zwierciadła poniżej dna wykopu. Elementami nośnymi ścianki berlińskiej są kształtowniki stalowe lub zbrojone pale, pomiędzy którymi wraz z postępem robót ziemnych montowana jest opinka w formie pali drewnianych, płyt prefabrykowanych lub w formie torkretu. Ścianki berlińskie mogą być wykonywane zarówno w technologii wibracyjnej, jak i bezwibracyjnej. Zaletą ścianek berlińskich jest możliwość dostosowania rozstawu elementów nośnych tak, aby ominąć ewentualne przeszkody w gruncie. Ścianki z grodzic stalowych i winylowych stosowane są głównie w wypadkach, gdy zwierciadło wody gruntowej znajduje się powyżej projektowanego poziomu dna wykopu lub dla inwestycji, które mają stały kontakt z wodą morską lub śródlądową, takich jak nabrzeża, elektrownie wodne i inne budowle hydrotechniczne. Przy określonych warunkach gruntowych ścianki z grodzic mogą znacząco ograniczyć napływ wody do wykopu. Dużą zaletą zabezpieczenia wykopu w formie grodzic jest fakt, że od razu po pogrążeniu ich w grunt można przystąpić do robót ziemnych, dzięki czemu możliwe jest skrócenie czasu realizacji prac związanych z wykonywaniem kondygnacji podziemnych. Przy zastosowaniu tej technologii pomijamy bowiem etap wiązania betonu czy cementu gruntu, z którym mamy do czynienia przy palisadach. Tak samo jak ścianki berlińskie, ścianki z grodzic mogą być pogrążone w sposób wibracyjny lub bezwibracyjny. Ścianki berlińskie, jak i ścianki z grodzic stalowych i winylowych mogą stanowić zarówno tymczasowe, jak i stałe konstrukcje oporowe.
Olbrzymim walorem tych technologii jest fakt, że dla tymczasowych obudów wykopów stalowe elementy ścianki berlińskiej oraz ścianki z grodzic mogą być odzyskiwane, co pozwala na optymalizację kosztów rozwiązania. Dodatkowo wielokrotnie użyte kształtowniki lub grodzice stalowe stanowi rozwiązanie ekologiczne, ponieważ sprzyja zrównoważonej gospodarce surowcami oraz przyczynia się do zmniejszenia emisji gazów cieplarnianych. Palisady z pali formowanych w gruncie w technologiach CFA, VDW i mikropali dobrze sprawdzają się w miejscach, gdzie w bardzo bliskiej odległości od projektowanego wykopu występuje sąsiednia zabudowa. Są to technologie bezwibracyjne. Odpowiednio zaprojektowane i wykonane palisady potrafią zminimalizować wpływ obudowy wykopu na przemieszczenia sąsiedniej zabudowy. W zależności od zastosowanej średnicy pali można uzyskać konstrukcję oporową o wysokiej wytrzymałości i sztywności. Żelbetowe palisady bardzo często stosowane są jako trwałe mury oporowe. Mogą również z sukcesem pełnić funkcję trwałego elementu konstrukcji projektowanego budynku w postaci ściany żelbetowej w podziemiach, w miejscach, w którym wykonanie tradycyjnej ściany żelbetowej nie jest możliwe. Palisady z kolumn DSM, powstających w wyniku wgłębnego mieszania gruntu z zaczynem na bazie cementu, wykorzystywane są często do wykonywania pionowych barier przeciwfiltracyjnych. Mogą one również być wykorzystywane jako tradycyjne zabezpieczenia wykopów. W takich sytuacjach w kolumnach DSM siły wewnętrzne w postaci momentów zginających przenoszone są przez osadzone w nich zbrojenie, którymi są kształtowniki stalowe. Kolumny DSM często służą jako kolumny wypełniające w palisadach, w którym elementami nośnymi są pale CFA, tworząc wówczas palisadę zmieszanych technologii. W przypadku wykopów o głębokości około 5-6 metrów w celu zapewnienia stateczności stosowane jest podparcie obudowy wykopu. Do wykonywania podparcia wykorzystywane są rozpory stalowe oraz kotwy gruntowe. Firma Aarsleff posiada własny system rurowych rozpór stalowych. Kotwy gruntowe z reguły pracują jako elementy rozciągane. Częścią konstrukcyjną kotwy mogą być cięgna linowe lub cięgna prętowe. Firma Aarsleff wykonuje kotwy gruntowe tymczasowe oraz trwałe. Dla kotew trwałych stosuje się podwójne zabezpieczenie antykorozyjne. Rozróżniamy kotwy iniekcyjne oraz kotwy wykonywane w technologii samowiercącej. Przy doborze kąta kotwienia, długości i nośności kotew uwzględniamy warunki gruntowo-wodne oraz położenie infrastruktury podziemnej i istniejącej zabudowy. Największą zaletą podparcia obudowy wykopu w technologii kotew gruntowych jest usprawnienie prowadzenia robót ziemnych i żelbetowych w wykopie. Każda z wymienionych technologii ma swoje zalety. Do każdego projektu podchodzimy indywidualnie i dobieramy technologię tak, aby umożliwić bezpieczne prowadzenie prac w wykopie oraz zapewnić bezpieczeństwo sąsiedniej zabudowy przy jednoczesnym uwzględnieniu aspektu ekonomicznego.